Bonjour kochani, Krzysiek z tej strony, Krzysztof Jędrzejczyk na kanale Lazurower. Witam Was w wideo zapowiedzianym przy okazji wideo z zachodu słońca w Juan-les-Pins, a właściwie w Cap d'Antibes, który jest tam. Wracam z wideo ze wschodu słońca, który Wam obiecałem, że pokażę też w najbliższym czasie, nadchodzące lato, bo wciąż mamy wiosnę, jest dwudziestego szóstego maja, jest do tego idealnym momentem. Jest godzina mniej więcej piąta czterdzieści pięć. W Polsce jest już jasno, z tego co wiem, tu robi się jasno trochę później, ale też później robi się ciemno. Wiadomo, jesteśmy bardziej na zachód oraz trochę bardziej na południe. Znajdujemy się oczywiście przy murach obronnych na starówce w Antibes. Opowiem Wam w tym wideo przy okazji troszkę o miejscowości, w której mieszkam, właśnie o Antibes. No i zobaczymy sobie, mam nadzieję, wschodzące słońce. Teraz patrzę w kierunku zachodnim. Przepraszam, wschodnim oczywiście, no patrzymy na wschód. E, u podnóży tutaj naszego wideo jest plage de la Gravette, czyli jedna z ładniejszych plaż tutaj na Lazurowym Wybrzeżu, często odwiedzana przez porannych pływających. Ja też powiem szczerze, wziąłem sobie okularki do pływania, ale zapomniałem o jednym, że ta plaża, jak i mury obronne, ta część, na której można sobie pospacerować, zobaczyć między innymi rzeźbę Jaume Plensy, Nomada, one są zamykane na noc, żeby pewnie ludzie po pijaku nie, nie pływali, bo tutaj wieczorami na plaży odbywają się, wiadomo, różne zakrapiane imprezy. Natomiast jest to zamykane na fur-, furtka jest taka kłódka, wszystko jest pozamykane, a to dziwne, bo na przykład zimą można pływać o wschodzie słońca, ale prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że zimą wschody słońca są później, około siódmej, siódmej trzydzieści nawet, i wtedy już ta plaża jest pewnie otwarta. Natomiast ja na pływanko sobie jeszcze podskoczę drugi raz, dzisiaj pewnie koło ósmej, jak już tutaj słońce będzie operowało. Natomiast piękna jest to sceneria, ubarwione to wszystko jest, udźwięcznione jest śpiewem ptaków, co mam nadzieję słychać. I za chwilkę Wam powiem parę słów o tej miejscowości, dlaczego warto tutaj mieszkać, dlaczego ja ją tutaj wybrałem i zobaczymy sobie wszystko to przy towarzyszącym wschodzącym słońcu. Może pozwolę sobie zdjąć kask. To kanał rowerowy, <laughs> dlatego był to oczywiście motyw rowerowy, musi się pojawić. Mój charakterystyczny zestaw rozpoznawalny przez coraz więcej ludzi.
Jest oczywiście na tym wschodzie obecny. Słuchajcie, Antibes w dużym skrócie jest to jedna z najstarszych wiosek, osad, jedno z najstarszych miasteczek na Lazurowym Wybrzeżu, tych nadmorskich, bo jak już wiele razy w swoich filmach wspominałem, raczej kiedyś, no w czasach, kiedy te wszystkie miasteczka tutaj żyły, powstawały, trzynasty, czternasty wiek to był główny rozwój tych okolic, no to ludzie się raczej przy morzu nie budowali, e, budowali się w głębi lądu. Morze, wiadomo było, e, kojarzyło się raczej z niebezpieczeństwami, z piratami, ze stworami różnymi dziwnymi wychodzącymi z niego. E, dlatego raczej się trzymano z dala od morza, na wzgórzach, które są tutaj widoczne w tle, e, żeby po prostu być bezpiecznym, żeby wszystko było widać najeźdźca, najeźdźców ewentualnych, żeby było widać z góry e, i można się było przed nimi bronić. Natomiast Antibes to przede wszystkim stary port. To jest też Fort Carré tam widoczny, bo to w ogóle było kiedyś tak, że Antibes było granicą Francji, bo Nicea i okolice były różnymi księstwami wchodzącymi w, z rąk do rąk, przechodzącymi. No tam historia zawiła, dopiero przypomnę, ostateczny, obecny podział granic zadział się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku. To będzie materiał na inny odcinek, natomiast Antibes jest znane z dużego portu, z luksusowego portu, z luksusowymi jachtami, mogącego pomieścić tych luksusowych jachtów najwięcej. Tam w oddali widać, o proszę bardzo, ten taki wielki jacht, zobaczcie. To już jest statek, jacht, nie wiem jak to nazwać. Pierwsi rybacy wypływają w morze, już pewnie nie pierwsi, natomiast ten jacht, ten jacht, ten port jest bardzo okazały, bardzo ładnie położony. To jest w ogóle taka, widzicie, twierdza, mury obronne. Tam jest właśnie rzeźba nomada Jaume Plensy. Też przy najbliższej okazji pokażę. No port, port. Można tu sobie kupić też świeżą rybkę rano. E, dzisiaj też, też to pewnie ruszy no około pewnie siódmej, ósmej. Nie ma szóstej, także <laughs> większość ludzi jeszcze śpi. No i w Antibes na przykład jest e, Diabelski Młyn, stała ekspozycja, która e, kręci się bodajże przez cały rok. Można sobie tutaj po, pozwiedzać, pozobaczyć <laughs> Antibes. Ja tam kiedyś byłem z góry. E, oczywiście propozycja dla odważnych. Są też ludzie obserwujący wschody słońca. Często się tutaj na tych murach gromadzą. A tam w tle, e, tam skąd będzie wschodziło słońce, są oczywiście te Alpy nadmorskie. Tam jest Nicea, tam jest Monako, tam jest, tam są Włochy. E, powinno być dzisiaj widać to wschodzące słońce i będzie nam tutaj wszystko ładnie towarzyszyło.
Natomiast Antibes jest położony trochę bardziej na zachód, jest między Niceą a Cannes, słynnym, w którym obecnie kończy się bodajże dzisiaj festiwal filmowy, a w weekend jest Formuła jeden Grand Prix Monaco. Jest to trzynasty czternasty wiek, chociaż oczywiście wcześniej istniało już, istniało już to miasto portowe. Za czasów greckich nazywało się Antipolis, teraz nazywa się Antibes. No, barwna, barwna historia, natomiast słynie między innymi właśnie Antibes z tej plage de la Gravette, czyli z takiej plaży, która jest, jak widać, osłonięta murami obronnymi i ma taką swoją cechę i zaletę dużą, że jest na niej ciepło praktycznie przez cały rok, ponieważ osłonięta jest od różnego rodzaju wiatrów, które powodują, że na przykład przy tym murze tam widocznym w oddali, jak się usiądzie na takim stopniu, to w, nawet w styczniu człowiek się może dobrze przysmażyć i fajnie upiec, ponieważ to słoneczko jest tutaj poosłaniane i jest po prostu ciepło, dużo, dużo cieplej niż na otwartym terenie. Zmieniłem nieco perspektywę, przenieśliśmy się bardziej na, na zachód właśnie, skąd widać lepiej jeszcze tą plage de la Gravette. Tu jest bardzo fajna też woda, bardzo czysta taka, bo tutaj jesteśmy z dala od, od ujścia rzeki War. Dlatego można sobie obserwować życie morskie, różnego rodzaju rybki i inne pływające stworzenia, których tutaj nie brakuje. Jest bardzo przejrzysta woda, także jak macie okularki, to się bardzo fajnie można tutaj zintegrować z przyrodą morską. Jest oczywiście w Antibes Muzeum Picassa, to jest też dla wielu ludzi magnes do odwiedzania. Ono jest tutaj w tym takim budynku, no w zameczku anti-, antibowym. Kiedyś tutaj Picasso mieszkał tutaj przez sześć miesięcy, e, tuż po wojnie, bodajże w czterdziestym szóstym roku. No i stworzył tutaj sporą część swoich dzieł, e, które później po prostu przekazał w podzięce za mieszkanie. On też mieszkał w innych miejscowościach tutaj na Lazurowym Wybrzeżu, jak i wielu innych artystów. No i to właśnie Muzeum Picassa, które jest tutaj pod tą powiewającą francuską flagą, jest dla wielu magnesem. Sama twierdza Antibes, samo stare miasto jest po prostu bardzo atrakcyjne wizualnie. No, tak jak wspomniałem, jest to jedna z najstarszych budowli, aż tak starych nad brzegiem morza. Była to kiedyś po prostu twierdza, twierdza obronna. Także czekamy sobie powoli na słońce, aż nam się pokaże. Za... Przyjdzie do nas Z Polski, z Włoch, z Monako i z Nicei. Ja jeszcze tylko w międzyczasie powiem, że Antibes polecam raczej poszukującym nieco większego spokoju, nieco mniejszego ruchu, bo to miasteczko jest faktycznie spokojniejsze dużo od Nicei, jest dobrą wypadową na te łagodniejsze trasy rowerowe. Tu są te niższe góry, zachodnia część pasma górskiego, która ma mniejsze nachylenia, mniejszą wysokość maksymalną, do jakichś tysiąc pięćset metrów dojeżdżamy, ale to już jest dosyć daleko też od morza, natomiast bliżej morza te górki są takie łagodniejsze, można sobie po nich pośmigać z troszkę mniejszym nakładem sił. No i też warto pamiętać, że na przykład w Antibes najłatwiej się porozumiecie po angielsku, ponieważ to jest, ma podłoże historyczne z jednego względu, z tego, że kiedyś tutaj dużo po prostu w międzywojennym okresie Amerykanów i Brytyjczyków przyjeżdżało po prostu spędzać swoje wakacje, natomiast teraz Brytyjczyków jest całe mnóstwo, ponieważ to są na przykład ludzie pracujący na tych wszystkich wystawnych jachtach, e, które wam pokazywałem wcześniej i po prostu tutaj jak się na przykład wyjdzie na ulicę, no czy to w dzień, czy w nocy, e, to język angielski jest na porządku dziennym, także jeżeli z francuskim jeszcze jesteście nie zaznajomieni do końca, e, to tutaj po angielsku poradzicie sobie najłatwiej. Tak, za chwilę nam się pokaże długo wyczekiwane słońce. Jeszcze tylko dodam tutaj, e, pokażę, że o, nagrywam tu jeszcze telefonem, robię relację na żywo. Przepraszam za trochę przekrzywiony obraz na telefonie, ale <laughs> używam kasku do ustabilizowania telefonu i tak to się na razie krzywo jedynie dało ustawić troszkę, ale mam nadzieję, że przeżyjecie. Natomiast ja tutaj jeszcze powiem tylko przy okazji, że ja już te wschody słońca oglądam regularnie. Mi się ostatnio przestawił dosyć ciekawie tryb dobowy, rytm, co jest w ogóle dla mnie mega zaskoczeniem, ale też jest super, ponieważ kładę się często spać o dwudziestej pierwszej czterdzieści, dwudziestej pierwszej trzydzieści się wczoraj chyba położyłem spać, a wstaję o godzinie czwartej, czwartej piętnaście i ten czas między czwartą a na przykład no mniej więcej siódmą to jest taki złoty czas, kiedy cały świat śpi, telefon milczy, nie przychodzą żadne powiadomienia, nie przychodzą żadne maile, jest spokój, cisza i można sobie porobić swoje własne rzeczy, ponadrabiać zaległości różne, poodpisywać między innymi ludziom na, wi- na wiadomości, dlatego jak dostajecie ode mnie <laughs> wiadomości o czwartej piętnaście, to nie żaden bot, tylko to ja po prostu wstałem już o tej czwartej piętnaście i mam wtedy czysty umysł, czystą głowę, bo o dwudziestej pierwszej to już stwierdzam, że jestem po prostu zmęczony i mój mózg nie chłonie właściwie niczego i niczego produktywnego nie produkuje, dlatego te godziny takie poranne, są super, bo jest wszystko na świeżo, oczywiście bez śniadania, bo nie jemy śniadań, śniadania są przereklamowane. Ja nie jem śniadań, staram się nie jeść jak najdłużej rano, mniej więcej do jedenastej, dwunastej, jak się uda odkładać ten posiłek, bo na trzeźwym umyśle, nie między innymi niezaburzonym organizmie śniadaniem, jest po prostu wyostrzone są wszystkie zmysły i wszystko po prostu przychodzi lepiej, łatwiej i skuteczniej. Za chwilkę się tam nam pokaże. Dzień dobry, Grześku. Dzień dobry. Za chwilę nam się tam pokaże na horyzoncie. E, widzimy oczywiście, patrzymy w kierunku wschodnim, widzimy Niceę i widzimy Alpy nadmorskie. Za chwilę się tam pokaże długo wyczekiwane słońce. E, I no i tak to sobie oglądam. No woda, a woda jeszcze. Powiem jeszcze może o wodzie troszkę. Woda w morzu jest obecnie ciepła i normalnie się można już kąpać, tak kąpać, kąpać, pływać. Można pływać sobie normalnie bez jakiegoś uczucia zmrożenia, wytrzymać w tej wodzie już długo. Ma jakieś osiemnaście dziewiętnaście stopni. No i od zeszłego tygodnia, to znaczy w tym tygodniu, w którym jesteśmy obecnie, jest już upalnie, jest już naprawdę tak ciepło, ciepło. Przypomniało mi się, jak to jest jeździć sobie w upałach i jak to jest pocić się intensywnie na rowerze, bo ja się polubiłem z tymi wiosennymi temperaturami, które powodowały, że bardzo przyjemnie się jeździło rowerem. Jak to ktoś dobrze ostatnio skomentował, można jeździć w tych samych ciuchach przez tydzień i nic się nie stanie. Jest i słońce. Wschodzi sobie, ale szybciutko. Zgodnie z planem. Godzina piąta, szósta zero jeden jest, o. Wyjawia się nam słońce z, zza Alp. Ten taki najdalej wysunięty cypelek, za którego ono się pokazuje, to jest prawdopodobnie Cap Ferrat. Nie no, Cap Ferrat jest bliżej. No w każdym razie tam już ono we Włoszech już świeci, a nad Francję dopiero wschodzi. No i potem to już pójdzie szybciutko, no bardzo szybko oświetli nam tutaj Antibes. Ja sobie, tak jak mówiłem jeszcze wcześniej, sobie podskoczę na plażę, trochę wcześniej się wykąpać, e, trochę później się wykąpać, o. Chociaż chyba już, o, chyba już otworzyli plażę, mm, bo pan już tam sprząta, to możliwe, że już jest otwarta.
Tak wygląda wschód słońca w Antibes. O szóstej rano go można obserwować pod koniec maja. Bardzo fajne zjawisko. Tłumnie tutaj obserwowane przez ludzi, przez biegaczy. Rowerzystów o tej porze to za wielu nie ma, ale często fotografowane, często fotografowane zjawisko. Właśnie, pamiętajcie, że dzisiaj jest Dzień Matki. Pamiętajcie o swoich mamach. Zadzwońcie, napiszcie, odezwijcie się. Na pewno im będzie miło. Ja do swojej się odezwę, wczoraj się odezwałem, dzisiaj też się odezwę, a za dziesięć dni ją zobaczę, bo wybieram się do Polski na chwilę, na osiem dni i osobiście też <laughs> sobie z nią tam poprzebywam. Także myślę, że będziemy powoli kończyć relację z tego wschodu słońca. Już teraz za chwilę zaczną tutaj jeździć samochody, zaczną jeździć e, różne służby sprzątające, ludzie zaczną wstawać, okiennice się będą podnosić, no, życie się obudzi. Przyjdą zapewne pierwsi plażowicze, którzy tutaj dzielnie się smażą całymi dniami na tych plażach i sezon po prostu letni już praktycznie w pełni. Także Mm, tak wyglądał wschód słońca w Antibes. E, miejsce, które zdecydowanie polecam na swoją bazę na Lazurowym Wybrzeżu do zwiedzania tego pięknego zakątka. Problemy z ostrością, mniejsza z tym. Dobrze, kochani, dziękuję. O, tutaj droga zamknięta, jeszcze ona jest remontowana od dłuższego czasu. Biegacze, życie się budzi w, w piątek dwudziestego szóstego maja, Dzień Matki, wschód słońca, Antibes. Dzisiaj trochę mniej rowerowo, bardziej romantycznie, krajobrazowo. Zapraszam w odwiedziny, zapraszam na Lazurowe Wybrzeże. To jest naprawdę super miejsce, super region. Wcale nie jest drogo, wcale nie jest posh, wcale nie jest nadęcie, jest po prostu przepięknie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.